dwadzieścia procent ile? Tyle domiaru grozi Ci, jeżeli pożyczyłeś pieniądze od najbliższej rodziny i zapomniałeś dopełnić formalności w Urzędzie Skarbowym. Jeżeli pożyczasz pieniądze od najbliższych, to możesz być zwolniony z podatku od czynności cywilnoprawnych, ale musisz spełnić te dwa warunki. Po pierwsze, pieniądze muszą być przekazane przelewem lub przekazem pocztowym. Po drugie, masz czternaście dni od dokonania tej czynności na zgłoszenie umowy pożyczki do Urzędu Skarbowego na odpowiednim formularzu. Dobra, to było łatwe. A co jeżeli prześpisz ten termin? Wtedy zgłoś się do Urzędu Skarbowego i zarejestruj pożyczkę. Zapłacisz pół procent. Lepsze pół procent teraz niż dwadzieścia procent, jeżeli sprawa wyjdzie później. A wy co na ten temat sądzicie? Czy te dwadzieścia procent to sprawiedliwy domiar za takie niedopatrzenie?